Witamy w Poznaniu w kampusie Warta Politechniki Poznańskiej. To tu, na prawym brzegu rzeki, wyłania się nowy budynek dydaktyczny uczelni, Wydział Architektury i Wydział Inżynierii Zarządzania, który buduje relacje pomiędzy wodą, przestrzenią i architekturą. To nowoczesny obiekt zaawansowany technologicznie, którego proporcje zainspirowane zostały antycznym Partenonem, a ze względu na jego wyniesienie nazywany jest przez autora projektu Akropolem Technologicznym. Znajdujemy się na dwupoziomowym dziedzińcu budynku. To główne miejsce spotkań studentów. Organizowane są tu także konferencje, wystawy, koncerty i inne ważne dla uczelni wydarzenia. Zamiast klasycznego zadaszenia zastosowano tu ażurową konstrukcję, która stanowi podstawę dla ogniw fotowoltaicznych. Jest to rozwiązanie architektoniczne budujące szczególną scenografię światła i cienia w przestrzeni. Zobaczymy to jeszcze raz za chwilę. Arterie korytarzy prowadzą do sal dydaktycznych, wykładowych i konferencyjnych oraz pomieszczeń technicznych, zapewniając swobodne, niezależne funkcjonowanie dwóch wydziałów. Techniczne wyposażenie pozostawiono nieprzykryte, co ma wymiar estetyczny i edukacyjny, a także podkreśla industrialny charakter budynku. W korytarzach zainstalowano oznakowanie ewakuacyjne i oświetlenie awaryjne, a szerokie wyjścia do klatek schodowych pozwalają na szybkie i sprawne opuszczenie budynku w sytuacji zagrożenia. Dach, piąta elewacja budynku, znajduje się tu aż sześćset sześćdziesiąt sześć paneli fotowoltaicznych. Przeprowadzone badania wykazały, że dzięki wyprodukowanej przez nie energii elektrycznej budynek jest plus energetyczny. Produkuje więcej energii niż sam potrzebuje. Redukcja dwutlenku węgla jest tak duża, że stanowi ekwiwalent blisko dwóch i pół tysiąca posadzonych drzew rocznie. Architektura budynku i architektura wnętrz wraz z układem wentylacji zapewniają innowacyjny system rekuperacji. Dzięki niemu powietrze w obiekcie wymieniane jest na imponującym poziomie czterdziestu ośmiu tysięcy metrów sześciennych na godzinę. Cały proces rozpoczyna się od czerpni zlokalizowanej tuż obok elewacji południowej. To tu pobierane jest powietrze dla całego budynku. Schodzimy pod ziemię, przechodzimy przez komorę czerpni i filtry, by zobaczyć kolejny element układu. Gruntowy wymiennik ciepła jest naprawdę ogromny. To cztery betonowe rury o średnicy jeden przecinek dwa metra i długości sześćdziesięciu pięciu i pół metra każda. Oto pomieszczenia, które wraz z gruntowym wymiennikiem ciepła tworzą swoiste płuca budynku. Pierwsza jest komora kurzowa, tu filtrowane jest pobrane powietrze. Następna jest maszynownia, w której zlokalizowano czternaście z dwudziestu dwóch central wentylacyjnych rozmieszczonych w całym obiekcie. Ich sprawność odzysku wynosi siedemdziesiąt pięć procent. Przepływ powietrza w budynku jest zmienny w czasie i dopasowany do profilu użytkowników poszczególnych pomieszczeń. Sterowanie przepływu powietrza jest funkcją stężenia C O dwa. Takie rozwiązanie maksymalnie obniża zużycie ciepła, chłodu i energii elektrycznej do napędu wentylatorów w centralach wentylacyjnych.
Oto serce budynku, pomieszczenie odnawialnych źródeł energii, a w nim trzy pompy ciepła po lewej stronie oraz zbiorniki buforowe po prawej. Pompy zasilane są energią pochodzącą z dwudziestu sześciu sond gruntowych o głębokości około dwustu metrów. Te rozwiązania zapewniają komfort klimatyczny dla wszystkich użytkowników obiektu. Oto trasy doprowadzające czyste powietrze oraz ciepło i chłód w całym budynku. Długość instalacji wentylacyjnych wynosi w sumie ponad osiem i pół kilometra, a grzewczo-chłodzących cztery i pół kilometra. Lokalizacja i praca systemów grzewczo-chłodzących i wentylacyjnych jest w pełni zintegrowana. Jest to możliwe dzięki temu, iż zaprojektowano odpowiednią wysokość pomieszczeń na tej kondygnacji. Wynosi ona niemal pięć metrów. Komfort klimatyczny w salach zapewniają stropy grzewczo-chłodzące. Szczególnym rozwiązaniem jest płaszczyznowy sufit grzewczo-chłodzący, zastosowany w sali, w której obecnie się znajdujemy. To tutaj w dniu szesnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku odbyło się ósme zgromadzenie plenarne Konferencji Rektorów Polskich Uczelni Technicznych, któremu przewodniczył profesor Teofil Jesionowski, rektor Politechniki Poznańskiej. Wróćmy jeszcze na chwilę na dziedziniec. Jest wieczór. Piękna ażurowego stropu podkreśla niezwykłe oświetlenie, zmieniające barwy z białej na niebieską, czerwoną lub zieloną. I tak kończy się nasza wizyta w tym wyjątkowym miejscu. Spójrzmy na budynek Wawiz raz jeszcze z lotu ptaka. Jego zarys widoczny jest także nocą, a niebieska poświata dachu sprawia, że wyróżnia się w wieczorowej panoramie Poznania. Zapraszamy do odwiedzenia naszego miasta i tego niezwykłego obiektu, który tak pięknie i harmonijnie wpisuje się w linię brzegową rzeki, nad którą został wzniesiony.